Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd shortów z Minecrafta. Ostatni odcinek wam się nawet spodobał, także stwierdziłem, że dlaczego by nie. Ale zanim zaczniemy, to pamiętajcie, że aż 80% z was nie subskrybuje mojego kanału, a oglądacie moje filmy, także w tym momencie widzu zostaw suba, dzwonek, wbij do mnie też na Instagramka tutaj tego i możemy lecieć z odcinkami. Dzisiaj, podobnie jak poprzednio, będziemy oglądali materiały dwóch najbardziej popularnych kanałów, czyli Spectator i Steve. Chyba że jeszcze jakiś tam po drodze jakiś mi się wyświetli, gdzieś to jeszcze obejrzymy, zobaczymy, nie? No. Dobra, mamy coś kolejnego. I niech zgadnę, chłop będzie robił taki wciul szeroki portal. Czekajcie, troszkę to obniżę, bo tam... O. Ile to może być na ile, jak myślicie? Z 20 kratek? Więcej, nie? No i działa niby. <laughs> I tu się tworzy taki mały. A tu taki duży. Sprawdźmy to. Stworzymy sobie nowy światek jakiś na Creative. Creative Mode. Create. Zobaczymy, czy to faktycznie zadziała, czy też nie. Na start mamy polanę. Dobra, ja sobie biorę tutaj Obsidian. Ok. I do tego robię sobie zapalarkę. Gdzie ona jest tutaj? Dobra, i to jest tak o. Bo jak się budowało portal, bo już nie grałem chwilę w Minecrafta, czyli tak o, tu było 2, a tu było 3, nie? No, czyli tutaj powinno być wielokrotność dwójki. Czyli 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 20, znaczy 20, 22, 24, 20 i to jest na 3 tu powinno być. Dobra, i ja jestem ciekaw, czy to się odpali. Jestem giga ciekaw. Jak to się nie odpali, to fake i w ogóle unsub. Zresztą nawet nie mam tam suba. Dobra, nieważne, ale unsub. Boże, jakie ja to długie zrobiłem. No tak jak myślałem, no. Bo to musi być o równych wymiarach, to... Czekajcie, a dobra, a jeszcze inaczej. To się odpali, tak? Odpali, dobra. Sprawdźmy, czy na 4 się odpali chociaż. Odpali, dobra.
Sprawdźmy taki. Coś mi tu śmierdzi. No dobra, że to niby działa, no to jeszcze dwa. I tutaj raz, dwa, trzy. A, tu już nie działa, dobra. Nie działa. Nie działa. To jest najdłuższy portal, jaki możecie zrobić. Krótko mówiąc, gościu strzelił fejka, bo to jest najdłuższy portal. I teraz tak o, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 6, na 7, na 8, na 9, na 2, 2, 1, 2, 2, 23 kratki szerokości. 23 kratki szerokości, proszę Państwa. A jeszcze spróbujemy o 2. To będzie raz, dwa. Jak to odpali, to ja zwariuję. Nie odpali, dobra. Czyli to jest najdłuższy portal, jaki jesteśmy w stanie zrobić. 22 kratki. 22 kratki, który faktycznie będzie działał. Ale faktycznie po tej stronie to jest zbagowane giga. A w drugą stronę? No respinam, czyli 22 kratki szerokości, czyli tak o, od tego słupka do tego słupka 22 kratki szerokości i taki portal jesteście w stanie zbudować. Dobra, ej, to mi się spodobało po miniaturce, nie? Bo tu podobno rzekomo wieśniak ma jeździć do góry nogami w tym, w wagoniku. I ja to sprawdzę. Chyba że to jest jakaś modyfikacja. Nie, dobra, sprawdzimy to. No i co ty robisz? Dobra, ty se tu coś budujesz, ale mnie to Gucio obchodzi. Mi pokaż, jak zrobić tego wieśniora do góry nogami. Name tag. Dinner bone. Kie? Coś mi tu śmierdzi. Dobra, i teraz tak o, rzekomo to już powinno działać na samym tym, nawet nie musi jeździć to, ale to powinno działać na kowadle i tym. I name tagu, czyli biorę sobie name tag, biorę sobie kowadło, które znajduje się w bliżej nieokreślonej mi pozycji, ponieważ nie pamiętam, gdzie ono się dokładnie znajduje. Tutaj, ok. I teraz tak o, wchodzę sobie tutaj, robię sobie tak, wrzucam sobie name tag, wpisuję dinner bone. Jeszcze sprawdzę. Tak, chłop więcej tu nic nie robił, dokładnie wpisał tak jak ja. No i teraz respawnimy sobie villagera. Albo cokolwiek. Gdzie jest jakiś villager? Villagerek. Cyk.
Ej, to działa! <laughs> Ej, ale jaja! Co jest grane? Kość to owca? <laughs> Co jest grane? Ale mi to zrobiło. <laughs> Co jest, kurde? Typa, owca na podwoziu. <laughs> Owce z wrażenia wywróciło do góry kołami. Hej! Kurde, ja tak zrobię cały świat, bez kitu. Chodź tu, prosiak, co jest? Halo? Ja, co się w ogóle dzieje, ty? Masakra. <laughs> Krowa, co jest grane? A z golemem też się tak... Ej, no... Dobra, ej, on pokazywał, że się da z golemem, ale jeszcze sprawdzę, żeby nie było wątpliwości. Dobra, robimy se golema. Cyk, cyk. <laughs> Nie mam pytań, chłop do góry kołami co lata. <laughs> Ta owca jest genialna po prostu. <laughs> Dobre, to jest dobre i prawdziwe, to jest true, akceptujemy to, total sztos. Dobra, tutaj podobno ma być jakiś nielogiczny eksperyment z shulkerem i jestem ciekaw, co z tego wyniknie i czy będziemy mogli to sprawdzić. Dobra, lawa. A czemu to nie zabija shulkera? Czyli do shulkera możemy wlać lawę, ale wody już nie. Dobra, jesteśmy znowu na naszym testowym świecie. Sprawdzę na początku, czy woda się rozlewa tak jak powinna. Okej, cacy, czyli spełnimy tu shulkera. Siema shulker. Otwierasz mordę. Może trzeba na bedrocku? Dobra, gościu ich stawiał na bedrocku, to ja też postawię na bedrocku. Siema shulker. Otwórz papę. Ale. On to robił na wodzie. Na oceanie. To może to jest problem. Dobra, mamy tutaj jeziorko. Stawiam se shulkera.
Ej, no działa to. Jak w mordę strzelił, a działa to tylko dlatego, że Shulker się teleportuje na kilka kratek, nie? On się jakoś daleko nie teleportuje i jeżeli on teleportem nie sięga lądu, a wokół jest woda, to nie ucieknie po prostu. Dobra, a sprawdźmy to z wodą, tak samo tutaj. Shulker był i się zmył. I teraz sprawdzimy, czy na tych samych zasadach będzie działało to z wodą. Dlaczego? Ponieważ tamten ziomek wokół zrobił bałwany, nie? I Shulker uciekł tylko dlatego, że mógł się przyczepić do ścianki, która była na bałwanie. I teraz sprawdzimy, czy tak samo Shulkera wystraszy woda. No i widzicie, działa to dokładnie w ten sam sposób, po prostu Shulker nie ma się gdzie teleportować. Czyli jest to true, że jest to zepsute po prostu, że Shulkera, nie zadamy obrażeń dla Shulkera w momencie, gdy będzie stał sobie i nie będzie mógł się teleportować, on nie ucieknie, ale to znaczy możemy to wykorzystać z wodą i z tym. O, czekajcie, po czasie Shulker się topi jednak. Aha, czyli woda na Shulkera działa, że się go utopi, ale lawa już nie. Czekajcie, sprawdzę jeszcze raz to samo z lawą, bo to jest aż nie do wiary. Teleportował się w jedyne wolne miejsce, które również zalała lawa i nie zadaje mu obrażeń. Także po prostu jeżeli Shulker nie ma gdzie uciec, to po prostu zostaje w tym miejscu, gdzie jest. Dobra, ej, to już zdążyłem obejrzeć i wiem, że to jest turbo ciekawe, ale wam to puszczę, jak to wygląda. Moim zdaniem nie ma prawa to działać. No po prostu nie ma. W ogóle nie ma nawet czegoś takiego jak taki tego rodzaju blok, więc nie chcę się wierzyć, że jest aż taki glitch Minecrafta, ale to sprawdzimy. No właśnie. To jest dość ciekawe, nie sądzicie? Nie ma prawa to działać, ale dla pewności to sprawdzę. Tak jak mówię, moim zdaniem nie ma to racji bytu na blokach, ale to się sprawdzi. To ja wszystko sprawdzę, widzowie. Teraz tak o, tutaj robimy coś takiego. Okej. Żeby to przytrzymało. Tutaj robimy coś takiego. Żeby to mogło rozciąć. Rzekomo rozciąć, przepraszam. Tu sobie usuniemy wszystko, co tylko może być, żeby, wiecie, no nie było żadnego problemu, no słuchajcie, no. To jest eksperyment, który, no wiecie, jest dość istotny. Weź się tu postaw, ty, pimpuś. Tutaj są wkładane nożyce. <clears throat> Okej. Tu stawiamy bedrocka, tu stawiamy sobie cyk jedną wajchę, tu stawiamy sobie drugą wajchę, przytrzymujemy, to zabudowujemy. Jak to zadziała, to nie wiem, co ja zrobię.
No nie da się tym ciąć po prostu ani nic. Dispenser działa, bo wyrzucił blok, ale nie działa z tym, z nożycami. No nic. Dobra, mordeczki, z mojej strony to wszystko. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, wbijcie do mnie na Instagrama, zostawcie suba, ponieważ aż 80% z was nie subskrybuje jeszcze tego kanału. Jeżeli nie chcecie przegapić tego typu materiałów, napiszcie komentarz, że chcecie. Co więcej, w komentarzu możecie napisać pomysł na inne różne serie, bo wiem, że macie naprawdę wiele fajnych pomysłów, a ten kanał tworzymy wspólnie i wy, i ja, także możecie rzucić jakiś fajny pomysł, niezwiązany z grami, właśnie jakiś content, komentary, jakieś sprawdzenie czegoś czy coś. Tego typu rzeczy szukamy. Dobra, ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo za oglądanie, życzę wam miłego weekendu i ogólnie miłego przyszłego tygodnia i do zobaczenia już w poniedziałek na kolejnym odcinku o 12:15. Siema, narpeusia, cześć!